Dzień dobry, witamy z gospodarstwa Truskawka od Rolnika, od Państwa Leleniów. Pierwsze truskawki, proszę zobaczyć, wspaniały smak, wspaniały aromat, piękne wybarwienie, odmiana Alba. Chcielibyśmy życzyć Wam wszystkiego dobrego z okazji Wielkiej Nocy, wszystkim czytelnikom portalu jagodowe.pl, czasopisma jagodowe.pl i też tego, żeby takie truskawki nie greckie, nie hiszpańskie, ale polskie w te święta już i przez majówkę, a także przez cały maj i kolejne miesiące roku gościły na Państwa stołach. Wszystkiego dobrego, trochę oddechu. Wiemy, że sezon już się zaczął, będzie trwał jeszcze długo, potrzebujemy trochę regeneracji sił, bo to jednak masę nas kosztuje wszystkich. Wszystkiego dobrego.
Zdrowych, pogodnych, wesołych świąt i chwili wytchnienia dla siebie w te święta.
Wszystkiego najlepszego.
Do zobaczenia.